No i siemanko, kolejny szorcik. Patrzcie, ile to jest instrukcji. Dlaczego wam to nagrywam? Ponieważ duży zestawu będę wam to nagrywał, ale nie pokazałem wam, ile było instrukcji, w sensie instrukcji, ile było worków z klockami w przypadku Barad-dûra i Rivendell, więc tak trochę wam to nadrobię. Zobaczcie, nie liczyłem na razie, są trzy instrukcje, ale to pachnie, po otwartym kartonie to tak ładnie pachnie nowościami. No to jest tego plus, no i chciałem wam jeszcze powiedzieć, że ja z Marvelem mam tak, że lubię ogólnie minifigurki zbierać niektóre i pewnie połowę z tego zestawu posprzedaję, przynajmniej 1/3 już widzę, ale ta wieża Avengers po prostu jest przepiękna i ja zestawu z Marvela nie zbieram zbytnio, tylko figurki lub niektóre dla mnie miejsca, które zapadły mi na długo w pamięć, które są takie dla mnie po prostu emocjonalne, by tak to nazwać. I będę narzekał na ilość Ironmanów, będę, bo jeszcze jeden powinien być dla mnie przynajmniej, bo po prostu kocham Ironmana. I'm Iron Man. No i dobra, no. Ah, no. Masakra, masakra. Jakby to powiedziała jedna osoba. <laughs> Czas to złożyć, no. Napiszcie w komentarzach, ile mi to zajmie dni. Ja obstawiam, że 2 albo 3. Do zobaczenia i siemanko.